Ewka, dzień dobry. Wstajemy? Ewka. Ewka, kto dzisiaj mi nie dawał spać? Co? Moja ty królowo. Emilka. Cześć. <laughs> Zwiała. Ewka. Wzięłam kocyk jeszcze na kołdrę, żeby Ewci było fajnie i miło i przytulnie, nie? Ewka, spojrzysz się na mnie? Ewka. Emilka, chodź tu. Ewka patrzy na Emilkę. Łysa. Nasza. Kto ma takie wąsy? Kto ma takie wąsy, wąsy, wąsy? I kto lubi takie głaszkanie? Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. A co się tak dziwnie patrzysz? <laughs> Co się tak dziwnie patrzysz? Co? Tu. U. Dzień dobry, kochani. Ja robię śniadanko, a na śniadanko robię takie kanapki. Nic skomplikowanego, bo mam jeszcze miałam resztę pasty z makreli, więc zrobiłam o takie kanapeczki z pastą z makreli, a że mi się nie chce iść do piwnicy, w sumie to nie do piwnicy, tylko do spiżarki, może tak to powiem, pokiszone ogórki, to nakroiłam świeżego ogórka i jeszcze mam takie kanapeczki. Tutaj jest serek, ten taki naturek ziołowy z wędlinką basiuni, bo mówicie, że jest babuni i basiuni. <coughs> To może wcześniej mieliśmy babunię, no nie wiem, w każdym razie to jest basiunia. Takie kanapeczki. Kawka dla mnie, dla Artura herbatka i działamy. Słuchajcie, działamy. Dzisiejsza noc była taka jakaś niespokojna, nie wiem co. Nie spałam jakoś tak za bardzo. Potem Ewa też mnie obudziła. I jakoś tak, nie wiem, ale jakoś tak dziwnie tej nocy było. Ale zaczynamy.
Zaczynamy ten dzień. Jak wypiję kawę, to oczywiście się obudzę, bo ja bez kawy to ciężko, powiem Wam. Już tak jestem jakoś przyzwyczajona. Nie wiem, jako dziecko mi się wydawało, że nie będę pić kawy. Fuj, jak to ludzie mogą pić, w ogóle co oni w tym widzą. No ale jednak widzą i widzą. I wiecie, jako dzieci sobie możemy mówić różne rzeczy, nie? Tak samo, że piwo i coś innego. Fuj, A to się wszystko zmienia, to się tak wszystko zmienia, a ci rodzice z nas się tak nabijają, nie? Jak jesteśmy dziećmi. No, moja mama też mi mówiła, no, pożyjemy, zobaczymy. <laughs> No, także tak, pożyliśmy, zobaczyliśmy. Dobra, kochani, ja tutaj kładę jeszcze plasterka ogórka. Tam też mi ogórek został. To sobie, o, jeszcze tyle mi zostało, to sobie wkroiłam. Dobra, kochani, uciekam, uciekam. No hej, kochani. Ja używam tej gąbeczki i ja już ją używam tam któryś raz z tego kalendarza i ona jest fajna, bo jest taka poręczna, mała, ale jest jak na mój gust trochę za miękka w porównaniu do tych, co mam. Z jednej strony, dla niektórych to może być zaleta, bo ona się bardzo poddaje, tak, temu, co się robi i to jest też dla jednych może być zaletą, ale mi się wydaje, że odrobinę jest mimo wszystko za miękka. Ale to jest, mi się wydaje, kwestia przyzwyczajenia, bo do tej pory zawsze miałam takie twardsze gąbeczki, a ta to już w ogóle jest twarda w porównaniu do tej. No ale sprawdza się, w sensie spełnia swoją funkcję. Jak ktoś lubi takie mniejsze, <clears throat> to mu się sprawdzi. Ja się maluję, nie wiem za bardzo po co, bo raczej dzisiaj się nigdzie nie ruszę, chociaż kto wie, kto wie, ale raczej nie. Zobaczymy. Bardziej bym powiedziała, że jeśli się ruszę, no to sprzątać na zewnątrz, trochę ogarnąć to, co mamy tam jeszcze wczoraj z Arturem nie skończyliśmy. Obiecałam, że mu pomogę. To może ewentualnie bardziej <clears throat> po to. I słuchajcie, już mam, no powiem Wam, że sporo mam tych rzeczy z kalendarza, bo mam tusz do rzęs, kredkę do oczu, pędzelek, błyszczyk, tą gąbeczkę, co tu jeszcze mam? Maseczkę do ust, dwa cienie, te takie w kremie, w płynie, Rozświetlacz i jeszcze mam bibułki, ale dałam mojej przyjaciółce, bo jej się bardziej przydadzą bibułki takie do zmatowienia. I co? I maseczkę do twarzy. I co jeszcze? I ten puder prasowany, to sobie go dzisiaj użyję. I mam jeszcze to do mycia pędzli. Chyba to wszystko by było, nie? Aha, jeszcze pilniczek do paznokci mam. No, teraz to mi się wydaje, że wszystko Wam wymieniłam. No i fajnie, cieszę się, bo sobie zbieram wszystko. I ciekawa jestem tego pudru, ale to zaraz sobie go przetestujemy. Jeszcze nigdy takiego pudru nie miałam. No zobaczymy. Dobra. A teraz sobie weźmiemy sobie ten rozświetlacz. W ogóle ten rozświetlacz to jest po prostu petarda. Tak Wam powiem, że to jest petarda. No tak wiecie, <laughs> ja to robię dzisiaj, żeby się na podwórko, na ogród się pomalować. Nie, też tak troszeczkę dla Was, żeby Wam pokazać właśnie te kosmetyki. Także to nie tak, że wiecie, że na ogród, tylko też chciałam Wam pokazać. No zobaczcie, jaki ten rozświetlacz jest petarda. No. I ten cień to jest druga petarda. I ja teraz, i zresztą ten złoty też, ale ten złoty sobie zostawię na jakąś taką bardziej okazję inną, ale dzisiaj tak bardziej jasny bym chciała. Ja sobie dzisiaj użyję tego pędzelka od nich, bo mi się wydaje, że on będzie idealny. Tak jak mi się wydawało. Jest idealny do tego cienia. To było, ja myślę, przemyślane. To była przemyślana sprawa. Naprawdę fajny jest ten cień. Ja sobie dzisiaj go nałożę tutaj na całą powiekę. A co? Kto mi zabroni? No czyż on nie jest piękny? Tak się mieni.
Piękny jest, piękny, naprawdę. Ten złoty też na pewno będzie piękny. Też na pewno będzie mi się podobał. I co ja teraz bym sobie wypróbowała? Może tą kredkę bym sobie wypróbowała. Ona jest wysuwana, taka naprawdę cieniutka. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie, bo ja mam jedną taką kredkę do oczu. <laughs> Ale powiem Wam, że no, precyzyjna jest. Mnie to zastanawia, jak tak niektórzy sobie takie grube te kreski malują. Tak za bardzo. No dobra, tu sobie zrobiłam. Ja to mam problem, że wiecie, że nie bardzo widzę na lewe oko. Już Wam mówiłam, nie? Że dla mnie to jest cyrk sobie pomalować prawe oko. Jak widzę tylko na lewe. W każdym razie jest to wyzwanie. Dobra, teraz sobie wezmę gąbeczką, to rozetrę, bo to ma takie zastosowanie. Ta gąbeczka, zobaczymy. Ale fajne. No to jest coś właśnie dla takich osób jak ja. No powiem Wam, że naprawdę to jest fajne. I tutaj można sobie rozetrzeć. W ogóle Wy mnie widzicie? Chyba nie, jak ja sobie tutaj... No ona się tak rozciera idealnie. No fajna rzecz. Fajna rzecz. Można sobie rozetrzeć, jak tam coś nie wyjdzie, wiecie. O. Fajna rzecz, Wam powiem. Bo ja mam ogólnie z Eveline taką kredkę, bo mam eyeliner i mam też kredkę, słuchajcie. To jest to? Nie, to jest Yves Rocher. Gdzie ja mam? Aha, tu jest ta kredka właśnie. Tylko to jest taka zwykła kredka, wiecie? No. I ona nie jest taka precyzyjna.
Tutaj mam ten eyeliner z Eveline, ale ta kredka jest taka, Wam powiem, no po prostu jest bardzo precyzyjna. Można sobie tutaj fajnie ją rozetrzeć. Jak ktoś nie lubi takich kresek, wiecie, cienkich, a mi się właśnie zawsze takie roztarte podobają. Myślę, że nawet cień by tutaj fajnie się roztarł. No, podoba mi się tą, podoba mi się tą. Ja sobie dzisiaj tylko tyle zrobię i co? A może bym sobie... Czarny! Może bym sobie tutaj jeszcze walnęła? Tak delikatnie, nie? O. No. I tusz. Fajne rzeczy, powiem Wam, w tym kalendarzu. No oczywiście, wiecie, gdyby ten kalendarz kosztował 200 zł, to pewnie by jeszcze fajniejsze były, ale powiem Wam, że i tak petarda. Jak dla mnie. Co, Ewka? Cześć. Cześć, Ewka. Już mnie, wiecie, jakiś czas nie było. Na dole to przyszła zobaczyć, gdzie się zgubiłam, bo mnie zgubiła, nie? Co tym ogonem tu machasz? No. Oj. Zobaczymy, czy nie będziemy musieli, słuchajcie, jeszcze na koniec grudnia zrobić barfa, ale wydaje mi się, że powinno wystarczyć. Zobaczymy tak naprawdę. O. I widzicie, jak elegancko? Jeden cień. Robota zrobiona. Robota zrobiona. A co? Sobie wezmę sam ten bezbarwny błyszczyk. Co prawda ja mam tutaj już go z tej brązowej pomadki ciapane, ale to nie przechodzi na usta.
Dobra. I co? Kończymy, nie? I to wszystko by było na ten temat. Jeszcze tylko weźmiemy sobie, zbadamy ten puder. Jak on się nam zachowuje. O, matowi. O, wam powiem. Ale matowi. No, bo ja mam taki z Eveline i on tak nie matowi. Też jest fajny, ale ten ma takie wykończenie bardzo matowe. Troszeczkę jest jasny, ale on się stopi. No. No i co? Czyż nie elegancko? I co? Chwila, moment zrobiony. Rach, ciach, ciach. Pędzelek fajny. Sobie go tutaj położę. No, powiem Wam, że te kosmetyki, matko, ja wiecie co, poszłam w mokrych włosach spać i nierozczesanych. I dzisiaj po prostu je nie ogarniam ich. Dobra, ja idę ogarniać chatę. Skoro włosów nie mogę ogarnąć, to chociaż chatę ogarnę. No i tak Wam powiem, że naprawdę mi się to podoba. Tutaj sobie jeszcze, o. No. I lecę, kochani. Tutaj mam o niespodzianki i tutaj mam, ale trochę przykryte. Dobra, kochani, uciekam, lecę do roboty.
A dzisiaj najbardziej szybki obiad na świecie. Podsmażyłam ziemniaczki. Wczoraj mi zostały od obiadu. Będzie zsiadłe mleko i jajeczko sadzone, i buraczki, suróweczka.
No dobrze, kochani, nadszedł ten czas, kiedy będziemy otwierać kalendarz. Dzisiaj otwieramy 19. Oczywiście Lejla już przyszła, musi zobaczyć w ogóle, co to jest, co to będzie. Ona jest bardzo zainteresowana. Karol też jest bardzo zainteresowany. 19 jest taka długa, więc
Oj, no wychodź, wychodź. Dobra, zobaczymy, co my tutaj dzisiaj mamy ciekawego do zaproponowania. O, tutaj mamy coś złotego. Złoty, brązowy. Bardziej złoto. Co my tu mamy? My tu mamy... Jeju, ostrość. Czekajcie. To będzie pewnie kredka do oczu, ale na pewno kredka do oczu. Ale nie chcę się pokazać. Kredka do oczu. To jest taki kolor, słuchajcie, jak ten cień, który był w tym takim wpłynie. To jest taki sam kolor. Taki z drobinkami złoty. No fajna, taka bardziej może sylwestrowa. No, koty tutaj szaleją. Proszę mi nie wchodzić na kalendarz. Co tu jest? Proszę bardzo. No. Ja wiem, że wy jesteście ciekawi wszystkiego. Świat jest w ogóle bardzo ciekawy. Jezu, co ja zrobiłam? Zobaczcie, zamknęłam, nie? <laughs> Co ja robię? Co ja robię? Zamknęłam. Z powrotem chciałam włożyć kredkę. Ale ze mnie jest gapa. Kredka idzie do toaletki. No. Do toaletki idzie kredeczka. Idzie czekać na swój czas. Tutaj idzie 19 na swoje miejsce. I jutro malutka 20. Taka malutka. No, także dziękujemy 19.
Nie no, przepraszam bardzo. Ile tutaj kotów śpi? I to tak fajnie wam tutaj, zamiast się wygodnie gdzieś położyć? Aha, bo wy chcecie być wtuleni w siebie, tak? Rozumiem. Lejla przyszła się do ciebie przytulić. Dobra, już nie przeszkadzam. Dobrze, dobrze. Aha, jeszcze musisz umyć Lejlę, tak. Dobrze.